Szóstego lipca. Jest człowiek, który boi się Pana? Nauczy go drogi, którą miałby obrać. Księga Psalmów, dwudziesty piąty rozdział, dwunasty werset. Nie do nas należy nadzór nad próbami i trudnościami, jakie mogą nas spotykać. Do nas należy uczynienie pełnego poświęcenia samych siebie Panu i pozostawienie Jemu decyzji odnośnie tego, jak wielkie mają być nasze próby i udręki, jak wielkie ofiary w postępowaniu zgodnie z Jego kierownictwem. Pan może uznać, że niektórzy wymagają szczególnych prób bardziej niż inni oraz że rzeczy, które dla jednych byłyby wielkimi próbami i oznaczałyby wielkie ofiary, dla drugich z powodu większej miłości do Pana i Jego sprawy oraz większej gorliwości w służbie, ofiara ta może być, jak to apostoł wyraża o swej własnej, krótkim i lekkim uciskiem, który przynosi przeogromną obfitość wiekuistej chwały. Bać się Pana znaczy czcić Go, a człowiek, który czci Boga, jest Mu posłuszny z miłości obowiązkowej i bezinteresownej. Takiego człowieka Bóg podejmuje się uczyć drogi życia, kierując jego sercem i umysłem tak, by unikał i odrzucał ścieżki zła, a miłował i wybierał ścieżki sprawiedliwości. Jeśli nasza cześć dla Boga jest prawdziwa, możemy bezwarunkowo ufać, iż On uczyni naszą ścieżkę jasną, a nasza wiara spełni się. Pytania. Jakie były w tym tygodniu doświadczenia mające związek z tym tekstem?
Równoległe cytaty. szóstego lipca. Piąta Księga Mojżeszowa, rozdział czwarty, werset dziesiąty. Nie zapominaj o dniu, w którym stałeś przed Panem, swoim Bogiem, na Horebie. Gdy Pan powiedział do mnie, zgromadź mi lud, abym im przekazał swoje słowa, aby nauczyli się mnie bać przez wszystkie dni swego życia na ziemi i żeby uczyli tego swoich synów. Piąta Księga Mojżeszowa, rozdział dziesiąty, werset dwunasty. Teraz więc, Izraelu, czego żąda od ciebie Pan, twój Bóg? Tylko tego, abyś się bał Pana, swego Boga, abyś chodził wszystkimi Jego drogami i abyś Go miłował. I służył Panu, swemu Bogu, z całego swego serca i całą swoją duszą.
Piąta Księga Mojżeszowa, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty i dwudziesty pierwszy. Będziesz się bał Pana, swego Boga, Jemu będziesz służył. Do Niego będziesz lgnąć i na Jego imię będziesz przysięgał. On jest twoją chwałą i twoim Bogiem, który uczynił dla ciebie wielkie i straszliwe rzeczy, które widziały twoje oczy. Księga Jozuego, rozdział dwudziesty czwarty, werset czternasty. Teraz więc bójcie się Pana i służcie Mu w szczerości i prawdzie. Usuńcie bogów, którym służyli wasi ojcowie za rzeką i w Egipcie, a służcie Panu. Pierwsza Księga Samuelowa, rozdział drugi, werset trzydziesty. Dlatego Pan Bóg Izraela mówi: wprawdzie powiedziałem, twój dom i dom twego ojca będzie chodzić przede mną na wieki. Ale teraz Pan mówi, nie będzie tak. Tych bowiem, którzy mnie czczą, ja będę czcić, a ci, którzy mną gardzą, będą wzgardzeni. Pierwsza Księga Samuelowa, rozdział dwunasty, werset dwudziesty czwarty. Tylko bójcie się Pana i służcie Mu w prawdzie, z całego swego serca. Spójrzcie, jak wielkie rzeczy wam uczynił. Pierwsza Księga Samuelowa, rozdział drugi. Wtedy Anna modliła się i powiedziała: moje serce raduje się w Panu. Mój róg jest wywyższony w Panu. Moje usta szeroko otworzyły się przeciwko moim wrogom, gdyż raduję się z Twego zbawienia. Nikt nie jest tak święty jak Pan. Nie ma bowiem nikogo oprócz Ciebie i nikt nie jest taką skałą jak nasz Bóg. Nie mówcie już pysznych słów i niech z waszych ust nie wychodzą słowa wyniosłe. Pan bowiem jest Bogiem wiedzy, On waży czyny. Łuki mocarzy zostały złamane, a słabi są przepasani mocą. Syci najmują się za chleb, a głodni przestali głodować. Nawet niepłodna urodziła siedmioro, a wielodzietna więdnie. Pan zabija i ożywia, wprowadza do grobu i wyprowadza. Pan czyni ubogim i bogatym, poniża i wywyższa. Podnosi z prochu ubogiego, a z gnoju podnosi żebraka, by posadzić ich z książętami i pozwolić im odziedziczyć tron chwały. Do Pana bowiem należą filary ziemi, na nich osadził świat.
Strzeże stóp swych świętych, a bezbożni zamilkną w ciemności, bo nie swoją siłą zwycięży człowiek. Pan pokruszy swoich przeciwników i zagrzmi przeciwko nim z nieba. Pan będzie sądził krańce ziemi. Udzieli siły swemu królowi i wywyższy róg swego pomazańca. Potem Elkana wrócił do Rama, do swego domu, a dziecko służyło Panu przy kapłanie Helim. Lecz synowie Heliego byli synami Beliala i nie znali Pana. Był bowiem taki zwyczaj kapłanów wobec ludu. Kiedy ktoś składał ofiarę, sługa kapłana przychodził, gdy mięso się gotowało, z trójzębnymi widelcami w ręce i wkładał je do garnka, kotła, rondla lub misy i to, co wyjął widełkami, kapłan zabierał dla siebie. Tak czynili w Szilo wszystkim Izraelitom, którzy tam przychodzili. Ponadto, zanim jeszcze spalono tłuszcz, przychodził sługa kapłana i mówił do człowieka składającego ofiary: daj mięso na pieczeń dla kapłana, bo nie weźmie on od ciebie mięsa gotowanego, tylko surowe. A jeśli taki człowiek mu odpowiedział: niech najpierw spalą tłuszcz, a potem weź sobie, czego pragnie twoja dusza. Wtedy on mówił: nic z tego, daj teraz, a jeśli nie dasz, zabiorę siłą. Tak więc grzech tych sług był bardzo wielki przed Panem, gdyż ludzie lekceważyli ofiary Pana. Samuel zaś służył przed Panem jako chłopiec, przepasany lnianym efodem. A jego matka robiła mu mały płaszcz i przynosiła mu go co roku, gdy chodziła z mężem składać doroczną ofiarę. I Heli błogosławił Elkanie i jego żonie, mówiąc: niech Pan da ci potomstwo z tej kobiety za uproszonego, którego oddała Panu. I wracali do swojego domu. I Pan nawiedził Annę, a ona poczęła i urodziła trzech synów i dwie córki. A chłopiec Samuel dorastał przed Panem. Heli zaś bardzo się zestarzał i usłyszał o wszystkim, co jego synowie czynili wobec całego Izraela oraz o tym, że obcowali z kobietami, które się zbierały przy wejściu do namiotu zgromadzenia. I powiedział do nich: dlaczego czynicie takie rzeczy? Słyszę o waszych złych czynach od całego ludu. Nie, moi synowie, gdyż niedobra to wieść, którą słyszę. Doprowadzacie lud Pana do przestępstwa.
Jeśli człowiek zgrzeszy przeciw człowiekowi, będzie go sądzić sędzia, ale jeśli człowiek zgrzeszy przeciw Panu, któż się za nim wstawi? Oni jednak nie posłuchali głosu swego ojca, bo Pan chciał ich zabić. A chłopiec Samuel rósł i podobał się zarówno Panu, jak i ludziom. Potem przyszedł mąż Boży do Heliego i powiedział mu: Tak mówi Pan, czy nie objawiłem się wyraźnie domowi twego ojca, gdy byli w Egipcie w domu Faraona? I wybrałem go sobie spośród wszystkich pokoleń Izraela na kapłana, aby składał ofiary na moim ołtarzu, palił kadzidło i nosił efod przede mną. Dałem też domowi twego ojca wszystkie ofiary ogniowe od synów Izraela. Dlaczego podeptaliście moją ofiarę krwawą i pokarmową, które rozkazałem składać w przybytku? Dlaczego bardziej uczciłeś swoich synów ode mnie, abyście utuczyli się z pierwocin wszystkich ofiar pokarmowych Izraela, mojego ludu? Dlatego Pan Bóg Izraela mówi: Wprawdzie powiedziałem, twój dom i dom twego ojca będzie chodzić przede mną na wieki. Ale teraz Pan mówi, nie będzie tak. Tych bowiem, którzy mnie czczą, ja będę czcić, a ci, którzy mną gardzą, będą wzgardzeni. Oto nadchodzą dni, gdy odetnę twe ramię i ramię domu twego ojca, aby już nie było starca w twoim domu. I zobaczysz przeciwnika w przybytku wśród całego szczęścia, którego Bóg udzieli Izraelowi. I nie będzie starca w twoim domu po wszystkie dni. Lecz nie wytracę od swego ołtarza każdego człowieka spośród ciebie, aby trapić twe oczy i ścisnąć boleścią twoją duszę. Cały przyrost twego domu umrze w sile wieku. A to będzie znakiem, który przyjdzie na twoich dwóch synów, Hofniego i Pinchasa. Obydwaj umrą tego samego dnia. I wzbudzę sobie kapłana wiernego, który będzie postępował według mego serca i mojej myśli. Zbuduję mu trwały dom, a on będzie chodził przed moim pomazańcem po wszystkie dni. I stanie się tak, że ktokolwiek pozostanie w twoim domu, ten przyjdzie i pokłoni mu się za srebrną monetę i za kawałek chleba, mówiąc: dopuść mię, proszę, do jednego z urzędów kapłańskich, abym mógł jeść kawałek chleba. Psalm drugi, werset jedenasty. Służcie Panu z bojaźnią, radujcie się z drżeniem.
Psalm czwarty, werset piąty. Składajcie ofiary sprawiedliwości i ufajcie Panu. Psalm dwudziesty piąty, werset trzynasty i czternasty. Jego dusza będzie trwać w szczęściu i jego potomstwo odziedziczy ziemię. Tajemnica Pana jest objawiona tym, którzy się go boją. Oznajmi im swoje przymierze. Psalm trzydziesty trzeci, werset ósmy. Niech cała ziemia boi się Pana. Niech się go lękają wszyscy mieszkańcy świata. Psalm trzydziesty trzeci, werset osiemnasty. Oto oko Pana nad tymi, którzy się go boją, nad tymi, którzy ufają Jego miłosierdziu. Psalm trzydziesty czwarty, werset ósmy. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Błogosławiony człowiek, który mu ufa. Psalm trzydziesty czwarty, werset dziesiąty. Lwięta cierpią niedostatek i głód, lecz szukającym Pana nie zabraknie żadnego dobra. Psalm trzydziesty czwarty, werset dwunasty. Który człowiek chce długo żyć i pragnie wiele dni, aby móc oglądać dobro? Psalm osiemdziesiąty dziewiąty, werset ósmy. Panie, Boże zastępów, któż jest jak Ty? Pan mocny, Twoja wierność bowiem Cię otacza. Psalm sto trzeci, werset trzynasty. Jak ojciec ma litość nad dziećmi, tak Pan ma litość nad tymi, którzy się go boją. Psalm sto czterdziesty piąty, werset dziewiętnasty. Spełni pragnienia tych, którzy się go boją. Usłyszy ich wołanie i wybawi ich. Przypowieści Salomona, rozdział pierwszy, werset siódmy. Bojaźń Pana jest początkiem wiedzy, ale głupcy gardzą mądrością i karnością. Księga Izajasza, rozdział ósmy, werset trzynasty. Pana zastępów, Jego uświęcajcie. Niech On będzie waszą bojaźnią i On waszą trwogą. Ewangelia Mateusza, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty ósmy. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz nie mogą zabić duszy. Bójcie się raczej tego, który może i duszę, i ciało zatracić w piekielnym ogniu.
Dzieje apostolskie, rozdział trzynasty, werset szesnasty. Wtedy Paweł wstał, dał im ręką znak i powiedział: Mężowie Izraelici i wy, którzy boicie się Boga, słuchajcie. Dzieje apostolskie, rozdział trzynasty, werset dwudziesty szósty. Mężowie bracia, synowie rodu Abrahama i ci z was, którzy boją się Boga, do was zostało posłane słowo o tym zbawieniu. Drugi list do Koryntian, rozdział siódmy, werset pierwszy. Mając więc te obietnice, najmilsi, oczyśćmy się z wszelkiego brudu ciała i ducha, dopełniając uświęcenia w bojaźni Bożej. List do Żydów, rozdział dwunasty, werset dwudziesty ósmy. Dlatego otrzymując królestwo niezachwiane, miejmy łaskę, przez którą możemy służyć Bogu tak, jak Mu się to podoba, z czcią i bojaźnią. Księga Abdiasza, rozdział pierwszy, werset jedenasty. W dniu, gdy stałeś naprzeciwko, w dniu, gdy obcy brali do niewoli jego wojsko i gdy cudzoziemcy wchodzili w jego bramy i o Jerozolimę rzucali losy, to ty byłeś też jak jeden z nich.
Prowadź mnie. Nie proszę, aby życie me stało się, Panie, drogą przyjemną. Nie proszę, byś mi ujął cokolwiek się stanie niesionych brzemion. Nie proszę, aby pod moimi nogami zawsze były kwiaty, gdyż znam jad, poznałem się też z truciznami rzeczy w słodycz bogatych. O jedno tylko teraz, drogi Panie, błagam. Prowadź prosto wśród ciemności, choć serce krwawi i z sił opadam przez pokój do światłości. Nie proszę, abym mógł chodzić, drogi Panie, w świetle w jasności. Daj tylko promień pokoju Twego, by wiódł mnie bez lękliwości. Nie proszę też o zrozumienie krzyża mego, ujrzenie drogi, lecz chciałbym w ciemności czuć moc ramienia Twego, by za Tobą szły nogi. Radość jest jak dzień niespokojny, pokój Boży jest jak cicha noc. Prowadź mnie do doskonałości, którą tworzysz ku światłu przez pokoju moc.